I am here in the middle of nowhere. There is no there, it is cold there, but I am safe and I am warm. Although it's hard, I know I gotta keep.
Wiesz, no to jest generalnie, to jest fajne, bo wiesz, tu masz Kaszkor, wiesz, WTB, tu nie masz, wiesz, chińskich producentów wstążek do kierownic, jak masz na targach, nie? Gdzie masz tego najwięcej. Jesteśmy na JOYRIDE, dojechaliśmy na JOYRIDE w Kluszkowicach. Jest godzina 20, w Kluszkowcach, przepraszam, 22:50, jak widzicie, wszystko jest absolutnie uspane, ale podobno tylko tu, bo w karczmie jeszcze da się coś zjeść i czegoś napić. Stoiska pozamykane, tak więc przyjedziemy tu jutro zobaczyć, co ciekawego mają do pokazania.
A ja wiem, to stąd tu.
No, już
Nagrało się. No, nawet, no myślę, że jest okej.
Noc minęła bardzo spokojnie, bardzo wyspaliśmy się. Bardzo spokojne miejsce. O dziwo, bo myśleliśmy, że to troszkę bliżej festiwalu to będzie troszkę więcej imprez, jednak impreza faktycznie była tylko tam. A to już jest ten wiek, <laughs> gdzie aż tak się nie chce imprezować. No i cóż, śniadanie, lodóweczka działa, w ogóle to wam muszę pokazać za chwilę, bo zaopatrzyliśmy się w lodówkę. Mamy normalną, kompresorową lodówkę, nie zamrażarkę, tak jak jest większość ofert do dostania. Mamy normalną, pełnowartościową lodówkę, która schładza nam rzeczy do 6 stopni.
<laughs> Dziękuję.
O Jezu, jeszcze jest to w fazie, że tak powiem, dopracowań, ale a nawet nie tyle w fazie dopracowań, co po prostu musimy znaleźć miejsce na nią. Po prostu z której strony się to otwiera. Zimniutkie. Sami się nie musimy zwaniać, widzisz.
W 100% robione w Polsce od A do Z.
Siemanko.
Możesz powiedzieć kilka słów?
Veles to polska marka, która jak na razie chcemy robić komponenty głównie z karbonu. Mamy kierownicę na początek do enduro, szerokość 800. Za niedługo pojawimy się w sieci, będzie do nas troszkę bardziej głośno.
Mów.
Cały czas nagrywasz?
Tak.
Cześć, to znowu ja, poznajecie mnie? <laughs> Znowu Paweł ma 5 minut.
Czy ta wasza działa tylko z goglami, czy da radę na Firmy na właśnie enduro. Samo to, że jest tu Shimano, no fajnie, generalnie bardzo fajnie to wszystko wygląda. My opuszczamy, zobaczyliśmy, co chcieliśmy opuścić, nie bierzemy udziału w targach, więc zmykamy w góry. Targi objechane, parę ciekawych propozycji było, parę ciekawych opcji produktów. Na pewno jest to duża konkurencja, znaczy w zasadzie jest to bezkonkurencyjne targi dla targów kieleckich. Nie wiem, jak było w Warszawie, nie byłem. Jednak są tu wystawione bardzo sfokusowane firmy na właśnie enduro, na sporty grawitacyjne. Samo to, że jest tu Shimano, Shimano nie widziałem na targach naprawdę wiele, wiele lat. Także no fajnie, generalnie bardzo fajnie to wszystko wygląda, tak więc zmykamy w góry. Słuchajcie, piękne widoki, jedziemy w kierunku Czorsztyn Velo, jakoś tak się to nazywa, znana trasa, taka gravelowo, szosowo, lekka generalnie.
I am here nowhere, there is no there, it is cold there, but I am safe, I am warm. Although it's hard, I know I gotta keep up, no time to lay, to drift away. I fill my space, I spend my time down the rabbit hole again, and as I fall, I can
Do tej pory jechałem bardzo dużo, jechaliśmy bardzo dużo szutrami, asfaltami, ale powiem wam, że jest to takie dla mnie powrót do korzenia. Od tego zaczynałem, będąc gdzieś tam dzieckiem dosłownie, gdzieś tam krążenie po okolicy, także gdzieś tam otwierałem się jakieś takie, wiecie, flashbacki. Natomiast urokliwość tego miejsca jest po prostu genialna. Czekajcie, widać to? Widać. Trzy korony jak na dłoni, jedziemy pomiędzy nimi, wzdłuż Dunajca, tutaj sobie leniwie spływają.
should go, 'cause I'm stuck in limbo.
Rosół schabowy, ziemniaki i jakiś sałatki.
No to zestaw sobie. I wszystko.
I kawę czarną. Leśna szkoła. Siodło pod... Sedlo pod Sefranowką, o, pod szafranówką, o. Tak. Dobra, ja najwyżej zejdę, ci pomogę, bo ja sam nie wiem, czy ja dam radę. Chodź.
Modlimy to.
No, wleźli, wnieśliśmy rowery. Palenica zdobyta. Bardzo stroma góra. Pamiętam, ostatni raz tu byłem właśnie 11 lat temu na Sancie Cruz Bullet czerwonym. I właśnie jechaliśmy pierwszy w historii Beskidzki Szlak Enduro. Oczywiście nie pokrywał się on z tym finalnym z tego roku. Ale kurwa dzwon. Raz, dwa. No, dartmoor ochrzczony. Pierwsza nie wyszła, bokiem zahaczyłem o drzewko. Tak się teraz tłumaczę, ale wiecie, o co chodzi. Przyhaczyłem, wystraszyłem się tego drzewka. Popatrzyłem na spokojnie, druga linia już wypaliła. Ładna sekcja skalno-korzenisto-glinna. <laughs> Słuchajcie, dzwon, wiadomo, podczas dzwonu dzieją się różne rzeczy, ale już wiem, że tarcze z Magury oryginalne wylatują, bo jakby tarcza dostała strzał, ona się wykrzywiła i normalna tarcza, jak się wykrzywi, wykrzywia się jakby na większej płaszczyźnie, a tu się to wykrzywia na tym pierścieniu i jego jest, patrzcie, widzicie? O, jego jest mega ciężko, jest go ciężko ustawić potem. Dobra, czyli wynalazki, a poza tym te tarcze tak trzeszczą, tak ociera, dziwne są. Są mega grube, generalnie wylatują z roweru.
I am here in the middle of nowhere. There is no there, it is cold there, but I am safe and I am warm. Although it's hard, I know I gotta keep up. No time to lay to drift away. I fill my space, I spend my time down the rabbit hole again. And as I fall, I can feel the pain. You can tell me where to go, so I don't know, just go with the flow. I go with the flow. I'm falling up, I'm falling down, from the sky and from the ground.
Już za 200 metrów coś.
Borsuczyny, 939 metrów. Słuchajcie, tutaj za dosłownie 200 metrów będzie odbicie w lewo i to będzie taki trawers głównej grani, głównego grzbietu Małych Pienin, ze względu na to, żeby ominąć wysoką. Jest bardzo dużo ludzi, bardzo duży ruch, a tamtym szlakiem leci no piękny, bo piękny, ale singiel i obawiam się, że tam będzie po prostu marna, marna jazda.
'Cause I'm stuck in limbo. Oh, I'm stuck in limbo.
Sytuacja jest, że tak powiem, rozwojowa, jeśli chodzi o dzisiejszą trasę. Jesteśmy przed Małym Rogaczem, 2 km podjazdu. Mamy już 1200 metrów przewyższenia i 60 km, tak? Dobrze mówię? 60 km. Także wiecie, Małe Pieniny to jest bardziej jeżdżenie po górach niż takie hard enduro. W planie był żółty wiecie, żółty z Przehyby. Jednak chyba wrócimy tu wkrótce że tak powiem, z lokalesem
A, dzień dobry, cześć, nie poznałem.
Dobry, dzień dobry.
Siema, cześć, Maciek, miło mi.
Na żywo.
A z mapy.cz masz bezpośredni import do Garmina, czy tam nie wiem co używasz?
i nas oprowadzi po jeszcze innych trasach. I na chwilę obecną, no zobaczymy, najpierw Radziejowa, bo skończyła się woda, kończy się jedzenie, także takie smażone, ważone byłoby to zbyt na chama chyba i nie warte tego przyjemnego dnia, żeby sobie go jakoś tam spieprzyć po prostu.
To je.
No czekaj, w tą stronę kręci. Kaseta, żeby się odkręciła. Wszystko wskazuje na to, że się... Kurde, kaseta odkręciła, ale to jest... No, patrz, ona się odkręciła. Czekaj, jakby... Ty idzie. Się wkur...
'Cause I'm stuck in limbo.
4, czyli 19:24.
Oh,
W planie był jeszcze żółty, żeby zrobić żółty spod przechyby, ale czasowo troszkę nam zeszło na tą kasetę, plus no nie chcę ryzykować dalszej jazdy na tej kasecie, bo no nie wiem, co się stanie, a mamy jeszcze, nawet jak zjedziemy do Szczawnicy, to mamy jeszcze około tam 15 km asfaltu, także no po prostu chcę dojechać, chcę skończyć ten trip, także teraz już jak najszybciej uwijamy się i jedziemy w kierunku Kluszków. Zobaczymy, czy jeszcze będzie, zobaczymy. Na przechybie pewnie będzie krótka przerwa. Serio. Dobra, Karola, idziemy do 18 czynne, jedziemy. Daj łyka, no. Powiem ci, dużo dzisiaj przejechaliśmy. Go. Tu jest fajny ten szlak, podoba mi się. O, całkiem, całkiem.
Kończąc ten dzień z dystansem 96 km i 2070 metrów przewyższenia, jesteśmy wyczerpani. Także nawet zapomniałem się z wami pożegnać i podsumować tego tripa. A więc podsumowując, Małe Pieniny to bardzo przyjemne pasmo do MTB, szczególnie dla osób początkujących. Długie, łagodne podjazdy, podobne zjazdy, często polanami i łąkami, a czasami pojedyncze rodzynki jak pod Szafranówką. Sądzę, że od czasu do czasu warto sobie zafundować taki rowerowy chill. Jeśli chcesz uzyskać wszelkie informacje praktyczne na temat tego i innych tripów Endurofiny, zachęcam do wspierania kanału, a tym samym uzyskania dostępu do treści tylko i wyłącznie dla wspierających właśnie. A my kończymy tą piękną pienińską przygodę. A więc to wszystko na dzisiaj. Do następnego. Cześć!